Za późno. Dokument współreżyserowany przez partnera Eltona Johna, Davida Furnisha, śledzi gwiazdę popu przez całą jego 50-letnią karierę. Furnish mówi, że obraz w bardzo emocjonalny sposób opowiada o powstaniu muzyki Eltona Johna. Ujawnił też, że 77-letni muzyk czuje się nieźle i dochodzi do siebie po operacji kolan. Artyście wymieniono oba stawy kolanowe. Tegoroczne lato było najgorętsze w historii pomiarów w Grecji. Średnia temperatura była wyższa o stopień w porównaniu z rekordowym dotychczas latem 2012 roku. Dość powiedzieć, że poziom wody w sztucznym jeziorze Mornos spadł o 35 metrów, odsłaniając po pół wieku ruiny wsi, która niegdyś została zalana. Punktualnie o 14:00 moje miejsce zajmie Anna Nosalska. Polecam Państwu to spotkanie. Ja dziękuję, dobrego dnia i do zobaczenia.
Miewasz napady głodu?